Zakres tematów, który tutaj jest poruszany, jest bardzo interesujący dla biur rachunkowych. Na co dzień nie ma takiej platformy do tego, żeby tyle różnych wątków można było ująć w różnych aspektach i tak w takim wymiarze praktycznym. Druga rzecz, no to jest ten wymiar spotkania się w jednym miejscu wielu ludzi, którzy dbają o ten sam, można powiedzieć, rodzaj biznesu, usługi zgromadzonych wokół biur rachunkowych.
Na tych targach byłem w zeszłym roku, w tym roku jestem po raz drugi i widzę, że jest więcej uczestników. Są nowe twarze, traktuję to jako wymianę idei, słucham, co mają do powiedzenia prelegenci. Utwierdzić się w swoich przekonaniach, posłuchać, co mają do powiedzenia inni, spojrzeć na prowadzenie biura rachunkowego z innej perspektywy.
Tutaj można się zainspirować, otrzymać podpowiedzi, zrobić kontrdyskusję z ludźmi, którzy mają takie same problemy.